Z tej strony, Pazikzer, to jest kolejny odcinek z gry Outlast, w poprzednim odcinku. Biegaliśmy po podwórku i nie da się, że gonił nas gruby to jeszcze Wallrider, czyli ten latający duch. Co przyniesie nam dzisiejszy odcinek, dowiemy się już po kilku sekundach. Już jesteśmy w bardzo mrocznym miejscu, co mi się to bardzo nie podoba. A to jest ojciec Martin.

No, nie, no stół będzie, czyli będę musiał przed czymś uciekać. O, bateryjka. Myślałem że na początku, że on w stanie, ale tylko mi się zdawało. Ale to mi się bardzo, nie bardzo, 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 bardzo nie podoba. Kto dzisiaj nas zawita? Czy ktoś tam stoi? Ktoś tam jest! I się drapie po brzuchu. Ło! Tutaj już go nie ma Tutaj nie zabarykodowane Czyli tutaj nie przejdziemy Chodźmy tędy Ale ciemno jest mocno Ło Ktoś tam przeszedł No nie no Tak na początek odcinka już coś będzie nas gonić Notatki Dźwięk z suszarki. Tutaj nic nie ma, tu są jakieś drzwi. Aha, to były te drzwi, co prze przedtem były z tamtej strony zamknięte, i są nadal zamknięte. A może tutaj coś będzie ciekawego. Nic, nawet bateryjki. Chociaż bateryjka mogła być. Halo, halo? Co to za muzyka dzika? Ło! Co to jest?! Oluju... To mi się bardzo nie podoba. Tu jest bardzo dużo... Pomieszczeń. Wallrider i koszmary Może trzeba iść na górę Dobra, chyba nie. Chyba, że spróbuję przeskoczyć. Nie, czyli tam nie idzie się przedostać. Są szafki w razie czego to można się ukryć. Przeładuj, żeby teraz tutaj nikogo nie było, no. Ale ktoś tam prze przedtem przeszedł, no to na pewno ktoś tu będzie zaraz. Stąd my przyszli? Co jest? Coś słyszę. Właś tu. Zamknij drzwi. No, słyszałem kogoś. Tu nie przejdę. Halo? Tutaj też nie mogę się przedostać. O kurczę. O, bateryjka, fajnie, fajnie. Tylko muszę ją trafić, bo nie mogę jej podnieść. No, teraz dopiero mogę, mogę wyjść. Jak chcę stąd wyjść? Wypuśćcie mnie. Chcę już wreszcie wyjść z tego psychiatryka. A byli chyba przedtem. No i albo do góry, albo na dół. Wspraśni, co jest na dole, ktoś tam jest. Dobra, co on robi w ogóle? Ej, co ty robisz? Konia walisz? O, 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 o. O. Ja tylko chciałem się spytać, on od razu mnie zabił. Nóż w brzuch i gitara, nie? Aż tu mnie cofło. Ja ciebie, no to dobra, mniej więcej wiemy, co się stanie. No, czyli tam nic nie było ciekawego. Na dół już nie idę, to idziemy do góry. O tu trzeba przeskoczyć, kurde świeczki. Ok, udało się. Tu jest dopiero klimatycznie. Lampka, która. Z... Zwisa z Wisa sufitu... Ojciec Martin! Ale widzę, że już niedaleko mam do ciebie Okej okay. Czy tu jest jedno przejście, jeszcze gdzieś jest jakieś przejście? Tu, ale tu może jest zamknięte. Tak, tu jest zamknięte. Tu potrze potrzebny klucz? Czy trzeba iść w lewo? No nie, tylko nie to. Tu coś jest. A to jest klucz jakiś. Aby uruchomić syp na bieliznę, potrzeba trzech bezpieczników. A skąd ja ci to przyniosę? Tu są szafki. Ok. Tu ktoś sobie siedzi na wózyku. Tu coś jest wow! Nie, ja ci nic nie zrobię Jeśli ty nie zrobisz mi nic Tu chowę się do piecyka Oluju No, miło, że nie zrobiłeś mi krzywdy, ale muzyka jaka dzika, tu nie ma, może tu jakieś są bezpieczniki, to chodźmy. Tutaj Tu możemy się schować w raczej czego pod łóżko to fuck! Coś biegnie tam Szybko do tego tutaj Zamknij drzwi I do piecyka Albo do komina Coś tam biegu, ja to widziałem. To biegnie, czy co? To był przed chwilą, tu bieg. Przeładujmy. Tu ktoś wybiegł, wie, że coś tutaj mamy? Chyba to są te bezpieczniki, Wam powiem. Droga czysta. Gdzie teraz? What the fuck? Zamykaj drzwi! Hehehe! Szybko, szybko tu podłóżko. Ktoś, co to jest w ogóle? rozwalić drzwi chyba Halocze, żeby nie było tak, że teraz wyjdę z tego łóżka i on tam będzie już na nas czekał. Najwyżej. Zaryzykujemy a co tam. Dobra, ile mamy? Jeden, dwa, jeszcze jeden nam brakuje, to tu jeszcze byśmy nie byli. No, on tam jest, widzieliście to. On tam jest, tylko nas nie zauważył. Ukryjmy się może tutaj, I jak będziemy widzieli. Jak on przeskakuje i idzie tam kurczę w prawo gdzie my byli Tam, tamtą stronę. To wtedy ruszymy Co on w ogóle ma? Rurkę? No gdzie tam idziesz? Kurde, ale mu teraz Eee! Synek! No super, jeszcze sobie zamkłem drzwi Mam nadzieję, że tu jakieś będzie Jakiś chowek Chowek będzie Dobra, moje malutkie oczka. Myszka wróciła do swojej dziurki, A on biega w ogóle, jakiś sprinter to jest. Dobra, pobieg to mamy czas. I tu jest ostatni bezpiecznik. W ogóle, tutaj co to jest za sęka? Kurczę, masakra. No to idziemy y, tam, gdzie to całe główne jest. Tak wiem, widziałem go. Może nas nie zauważy. O, o, o. Halo? Cwaniak. Okej, okay, on... O. A, drzwi rozwala. Te co, ja przedtem zamknąłem. Sprinter jakiś. No i mamy ten ostatni bezpiecznik. Dawaj, szybko, szybko. No! Chyba se jaja robisz. Chyba se terror jaja robisz. Czy gdzie ja mam iść teraz? Gdzieś na dół, nie? Jak to spadło na dół, no trzeba iść na dół. Tylko którędy to się szło. O! Chyba tędy. Tu, tu. I to spadło chyba jeszcze na dół. Albo nie? Nie, może to gdzie indziej to jest. Czekajcie, gdzie tu jeszcze można przejść? Tutaj jeszcze można biec. Tyle tych pomieszczeń, że zaś idzie kucze zapomnieć. Nie, tutaj Łazienka to tutaj nie. Teraz tylko najgorsze to znaleźć. Nie no, są my przyszli teraz. Sprawdźmy jeszcze raz, ale teraz może gdzie indziej. O! Może tutaj! Jest! Nice! Nareszcie. Klucz do drugiego piętra. Teraz to drugie piętro trzeba. Tutaj są na nawet narysowane schodki. Czyli pójdziemy sobie właśnie, chyba się Coś teraz, nie? Dawaj, szybko! No, co ty robisz? O, oh, fuck you! Ja pierdziele Chodź, tutaj się pobawimy troszeczkę. Biegnie? Łooo! O, już słyszałem ten odruch. No, dawaj, dawaj, dawaj! <noise> Wreszcie, i tu chyba jest to drugie piętro, tak? Jest, nice, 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 nice. Co to by w ogóle za sprinter? Widzieliście, jak on biegał z pałką, kurczę? No dobra, idziemy dalej. Yy, tu trzeba przeskoczyć, ale oczywiście za pierwszym razem mi nie wyjdzie. Tutaj lepiej otwórzmy, bo jak zanim mi to wyjdzie, nie? No, baja i się udało. Podążaj za śladami krwi. Przeładujmy sobie. Fajnie, kolejna bateryjka. Kolejny aparat, który jest rozbity. Tutaj mamy te ślady krwi. Które prowadzą nas w prawo, czyli tędy. Co ty? To jest ten sprinter? Halo! Co on, co on robi? Ale my idziemy dalej. Wiecie, co jest najgorsze, żeby przeskoczyć, a nie wiem, czy mi się za pierwszym razem uda. Jest, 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 jest. Fajnie, fajnie. Super Udało się Co ty mówisz? Uo! Uo! Ej, to był Wall Rider O, bateryjka Podłoga mi się załamała Gdzie teraz mam iść? Halo Nie wiem dokąd mam zmierzać. Tu jakieś łóżko. O! Tu coś jest? Może tędy? Bo tu jest dziura w podłodze. To właśnie tutaj nam się zawaliło. No to idziemy tutaj. Co nas tutaj spotka? Dokumenty. Obiecałeś mi ogród różany. I nie dotrzymałeś słowa. Tam jest coś. I tu jest coś. Najpierw sprawdźmy tutaj. Ale tutaj jest zamknięte. Czyli chodźmy tam, skąd światło pochodzi. Zresztą my byli, ja ciebie. <ścoughs> Czyli w takim razie, gdzie? Ło! No znowu on leciał! Ale w ogóle, co tak cichutko się zrobiło? Ale pełno krwi kłamstwa. Tutaj nic nie mogę zrobić. Idziemy dalej. No fajnie robicie. Halo, co mi zamykacie? Drzwi! Bliźniacy! Ha, znowu bliźniacy. Szybko, podłóżko. Jak tutaj wyszli, to pobiegniemy i pójdziemy właśnie tam, gdzie oni się znajdowali. Idą, czy nie idą? Przeładujmy. No idą czy nie idą, no? Koniec z tym! Hehehe! <śm> <ś> co on robi? Co?! Nie goni mnie? Coś rozumiecie z tego? Niby chodzi, nie, udaje, że mnie nie widzi, a za chwilę mnie żga w brzuchu. Szmaty. To no teraz poduszko. Czyli musimy iść wtedy, kiedy nas nie zauważą. Dobra, idzie tutaj jeden z braci bliźniaków. Szybko, szybko, szybko. No, koniec imprezy. Tutaj nie przejdziemy, bo zamknięte. Kogoś tutaj słyszę. O! Ojciec Martin! Ej, poczekaj za mną! Już coraz bliżej jestem! Dobra No i trzeba to przeskoczyć. Spróbujmy! Ło! Ło! No łatwo! Co? No, jeszcze w tą szparę, ja ciebie. I jeszcze ktoś tu idzie. Dalej, właśnie szybko. No szybko, właśnie, to ty robisz? Wszystko się zawaliło. Ja ciebie. Nie mam kamery. To, co się będzie działo w kolejnym odcinku, to będzie po prostu coś ekstremalnego. Już sama gra z kamerą była straszna. A grać bez kamery, to będzie jeszcze straszniej. Ale to wszystko w kolejnym odcinku. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Do zobaczenia.